Hello, hello, to ja, wasz ulubiony zimny ogrodnik. Przyszedłem sobie dzisiaj w sobotę, jutro też będzie można, na kiermasz kwiatów. O, coś słodkiego można kupić. No, dziś chyba Złota Mila Częstochowy, inne biegi, więc aleje są zamknięte w sobotę, ale w niedzielę mnie tego problemu nie będzie. No, idę. Muszę kupić sobie tak surfinię, petunię, pelargonię, coś ładnego. No, trochę tego będzie. A teraz odwracam kamerę i będę tradycyjnie jak zawsze widział i opowiadał, co mi się podoba. I przypominam, jutro też jest czynne. Jutro, czyli w niedzielę. Tradycyjnie widzę, są balkonowe i do ogródku, śmierduszki. No proszę, begonie, krakowioczki, czyli pelargonie. O, aksamitka duże 4 zł. O, niecierpki. O, są tu widzę gotowe i do zawieszenia. O, koleusiki, koleusiki, petunie. Komarzyca w różnych odmianach. Heliotrop. O, heliotrop 8 zł, dobra cena. Werbenki, czyli balkonowa klasyka. O, to ładne. Drobna, fajna. Tutaj surfinka. Duże, ciemna. Tak, superwista tunia. Dobrze. No, jaka ładna sandawilia na pniu. Są i cebulki lili. Widzę lawenda. Tak. O, duże gotowe do zawieszenia. Kto nie chce sadzić, to tylko wiesza. Tu mamy poziomkę na skalniakowe rzeczy. O, zapłacić kartą. Czosnek ozdobny, już całkiem ładnymi kulkami. O, rojniki, czy jak ja to nazywam, kapusty. Łubiny. Polecam, roślina wieloletnia, a fajnie wygląda i jest bez raz posadzić do ogródka i zapomnieć. Dobrze. Stoisko znowu z petuniami. O, ładna petunia, bardzo ładna. Bardzo ładna. Te plamiste. Cebule widzę na sprzedaż, jak najbardziej. Są róże.
I iglaczki. I wszystkie jakieś tutaj berberysowate. O, azalie kwitną. Dobrze. Są azalie japońskie. Wartościowa rzecz. No, wiśnie ozdobne to jeszcze kwitają i czereśnie. Borówka jest wiadomo teraz na kwiatach. Teraz to jest oczywiście czas różaneczników, bo one teraz będą kwitnąć, różaneczniki i azalie. Więc warto odwiedzić rezerwat różaneczników, który jest tutaj w nadleśnictwie Herby pod Częstochową. Jest Schisandra chinensis, cytryniec chiński. O, widać, że ma kwiatki. Wartościowa roślina. Actindia, czyli kiwi. Klematisy. Oj, tutaj. Wow, wow. Jakież normalnie małe cytrynki. O, pan zadziwił. Cytryna skierniewicka znana, polecana. Także jest zawsze co wybrać i co obejrzeć. Serduszka. No i oczywiście gęsióweczki, floksy szydlaste i wszystko to, co się może przydać do ogrodu bylinowego. Oczywiście zaraz od wejścia macie stoisko z różami, roślinami piennymi, o to, czy też klematisami, wiciokrzewami, a po prawej oczywiście tam widzimy katalpy, a także bardzo popularne także znowu rośliny skalniakowe. Goryczka mi się podoba. Gentiana aucalis. Piękny kolor. Piękny kolor tej goryczki, naprawdę. No i cena całkiem przystępna, 15 zł. Trawy tu można kupić u pani. O. A tak kwitnie akacja. O, ładnie. Ha! Magnolia żółta. Kolejny cel na mojej liście zakupowej.
Żółta, najklasyczna. O, proszę. A tutaj mamy co? No, mięciutki o tej porze. Jedyny iglasty, w sumie może nie. O, jedyny znany mi iglasty gubiący igły, czyli modrzew w wersji szczepionej na pniu. No dobra. Oj, niedobrze, w tym roku nie ma wystawy kwiatów jak zawsze w środku. Nie wiem dlaczego. Niedobrze. No i ogólnie rzecz biorąc, no niestety trochę maleje co roku to nasz kiermasz, a szkoda. Co jest tego przyczyną? Pewnie inflacja, wszystko, ale także być może, no nie wiem, nie wnikam. W każdym razie sprzedawcom życzę udanego, no jak będzie utargu, a zwiedzającym warto. Wyjdźcie, przejdźcie się, jest ciepło i dbajcie o zieleń w swoim otoczeniu. A moja relacja, choć krótka, to myślę, że treściwa.